Akcja serialu Miłość i nadzieja dopiero się rozkręca, ale iskry już lecą. Między Handan a Elif wybuchnie wojna o Kuzeja, a jak wiadomo, na wojnie, zwłaszcza o miłość, wszystkie chwyty dozwolone. Uczucie kwitnąć będzie także w sercach Ege i Zeynep, zaś Bülent i Feray staną przed wyzwaniem dla ich małżeństwa. Zobaczcie, co się wydarzy, w galerii publikujemy streszczenia nadchodzących odcinków. Choć serial Miłość i nadzieja dopiero się rozkręca, to akcja zagęszcza się z odcinka na odcinek. Niestety, sport sprawił, że widzowie musieli trochę poczekać na rozwój wydarzeń. Długa przerwa spowodowana letnimi Igrzyskami Olimpijskimi, które TVP transmitowało w dniach od 26 lipca do 11 sierpnia sprawiła, że wielu fanów wprost nie może doczekać się nowych odcinków. Co z Zeynep, Elif i resztą? Między Handan a Elif wybuchnie wojna o Kuzeja, a jak wiadomo, na wojnie, zwłaszcza o miłość, wszystkie chwyty są dozwolone. Kobieta zaangażuje matkę i nie tylko, by pozbyć się rywalki. Niestety, każda próba przyniesie raczej odwrotny skutek. Uczucie kwitnąć będzie także w sercach Ege i Zeynep, którzy nie są w stanie powstrzymać tej siły. Bülent i Feray staną przed wyzwaniem dla ich małżeństwa. Zobacz streszczenia nadchodzących odcinków.